Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was serdecznie na Ruderce. Pogodę mamy lipną, ale to nam nie przeszkadza. W dzisiejszym odcinku, który jest po miesiącu, no niestety tak wygląda obecnie u nas życie i nie damy rady tego zmienić. W dzisiejszym odcinku długo planowany proces, a mianowicie rozbiórka stodoły. Długo to trwało, bo tak naprawdę od jakiegoś, no ponad dobrego pół roku planowaliśmy rozbiórkę stodoły, ale nigdy nie było czasu, a teraz po prostu czas nas zmusił, bo do końca września musieliśmy, albo musimy to zrobić, bo dzisiaj mamy 18 września. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Kto jest nowy na naszym kanale, zapraszam do subskrypcji. Jeżeli lubisz tematy remontowe, jeżeli lubisz widzieć, jak ludzie sami coś robią własnymi rękami, to serdecznie zapraszam. Nie wiem, czy widać, ale przyjaciel, sąsiad przyszedł na nadzór. Tak więc oglądajcie, komentujcie, lajkujcie i do później. Pa!
I'm sitting here wondering.
No to moi mili, lecimy z tym koksem. Tam, to, tam, to, tam, to, tam. Jak widzicie, część kozłów już odbita. I stodoła wygląda na chwilę obecną tak. Można powiedzieć, że no bez dachu już praktycznie jest. To, co mogliśmy odzyskać, to staramy się odzyskać. Drewno jest lepsze nawet niż na naszej ruderce. Tak więc tak wygląda obecnie sytuacja. A jutro będziemy brać się za rozwalanie murów, ale nie wszystkie, tak więc częściowo będzie to rozwalane. Powiem Wam jeszcze jedną fajną rzecz, a mianowicie na ruderce jest już ciepło, bo grzeje podłogówka. I się okazuje, że założyliśmy ją dobrze, dobrze ją położyliśmy i jest ciepełko.
A tutaj pokażę Wam znaleziska, które były na dachu stodoły. Dół od lampy naftowej. To jest jedno znalezisko, a zaraz Wam pokażę resztę. A tu pozostałe znaleziska. Lampa. Nie wiem, jakieś blaszki, ale najlepsze znalezisko na dachu.
Igły mamy
No właśnie <laughs> widziałam.
i mamy formy do dachówek.
A, to są formy do dachówek.
Jakie formy? Tak.
Się zastanawiałam, co to jest. Co?
Są dwie formy do dachówek.
No to z góry, abyś ściągnął tą blachę, to masz tamte dwie pod spodem.
Dobrze.
Będzie mówić. No właśnie, wtedy jest.
Ale numer. I ściana jak stała, tak stoi, powiem wam. A komary jak atakowały, tak atakują skubane.
No kurwa, to palcami odkręcisz.
To palcami odkręcisz. No widzicie, stodołę szybko się rozwala, palcami się odkręca. A tak wygląda praca. O, widzicie? Odpinają sobie Wojtek i szwagier Wojtka kozły, spuszczają na dół i tam taram, tam mamy to. O, jak się odbywa praca? Patrzcie, to jest sposób <laughs> bardzo profesjonalny, ale dało radę, dało radę. Wojtek nie wchodzi tam, bo tam niestety, ale strop się wali, trzeba uważać, więc długą łatą, którą ściągnął z dachu, zwala pozostałe łaty.
Kurwa, żeś tą tykę taką długą wziął.
Jeszcze jedna ważna rzecz się okazała po rozburzeniu, znaczy rozebraniu dachu stodoły, że będę widziała zachód słońca. Jak nie będzie stodoły, to więc <laughs> są pozytywy.
I wiesz, odejdź, odejdź od
Ja pierdolę.
Krysia też odejdź.
No ja jestem daleko przecież.
No powiem ci, no to tak jak fajne kurwa młotem na olimpiadzie.
On jak ten, jak kurwa no, Fajdek.
Tylko taka wiejska olimpiada.
Jakie echo idzie. No, w okularach by się to robiło.
Mówiłem. Ale nie.
Przynieść ci?
Ja już teraz nie ma tu się.
No, do jednego kozła.
<laughs> No, wcześniej mnie nie było.
Było z niej.
Chyba że na olimpiadę będę profesjonalnie wygląda.
Głupi.
No, szwagier, lepiej stań za kominem. Bo mam wrażenie, że
Odbij aby tego i nic więcej nie robimy.
Uwaga!
Dobra, schodzimy.
Patrzcie, jaki poziom trzyma nasza stodoła. Taki poziom wygięcia dość intensywny. O, teraz to widać.
Teraz musimy wszystko, wiesz, tutaj Czy nie? No, ale jeszcze tu musi być, nie?
Tak więc jak panowie odetną płatew, przypuszczam, to poleci, ale nam by zależało, żeby ona się nie położyła w tą stronę, tylko wolelibyśmy w tą.
Podkręcamy wybić i dopiero.
No ale raczej się tak nie da, chyba że tutaj z tej strony zadziałamy siłą i przepchniemy to.
Bo tak mamy chociaż 13 płatew i jakbyśmy teraz mówię tą jedną śrubę, to jest ciężkie.
Nie.
Dlatego wiesz, ja bym tego nie chciał, żeby to na strop rzucił, bo coś czuję, że jak rzucimy na strop, to z tym stropem wpadniemy na dół.
I'm sitting here wondering,
Teraz nastąpi wielkie otwarcie.
Magda, ja nie będę otwierał, jak to twoje.
Tak, wrota.
Ten, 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 ten!
Wstęga, wstęga!
<laughs>
O kurwa.
Coś ci nie poszło, bo jest przy...
Kurwa, skasuj to.
Uważaj!
Nie, to mnie nie spadnie nic.
Belka!
Ej, te górne jeszcze trzymają, tam do góry, widzisz?
No i dlatego mówię, że belka.
No.
No nie ma tak łatwo.
Prędzej tą drugą otworzę.
Prędzej ta belka wyskoczy.
No.
No, jak wyskoczy, będzie mniej.
Tylko że musiałbym ją wybić z tamtej strony, żeby na głowę jej nie skoczyła.
No wybiją.
Albo łatą.
Spróbuję. Dobra, gdzie spadły?
O cicho, kombinacje, no.
Uważaj na gwoździe. Uwaga, tak, tak.
Tylko uważaj, nie?
No.
No właśnie.
Jak jeszcze pokazał, to nie ona.
Uważaj tylko, Wojtek, żeby ci na głowę nie poleciała, nie?
Mi tylko czasem w łeb. Jakby ona miała lepsze, to by leciała, wiesz?
O.
Tu odeszła, ale z drugiej strony.
Ten, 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 uwaga.
Uważaj, bo tam cegła jest.
No cegła poleci, nie?
No.
No. Dajesz.
Nie da. Tak nie zrobię.
Da radę, da radę.
Nie da.
Da radę, zobacz.
Mówisz?
No.
Może da. Nagrywaj, nagrywaj, nagrywaj.
Tylko uważaj na kozły.
Tak, to i poleci.
No nie wiem.
To tam siedzi. Przejdź z tamtej strony.
Połowa poszła.
Na dół jakbyś go tak dziabnął.
<laughs> Co ty, Wojciech, robisz? Brama ci się otwiera od razu, widzisz?
To automat.
No, automat, tak.
Dobra, to przesunę.
No. Otwieramy wrota. Prędzej te wrota się złamią, niż się otworzą. No.
Muszę te worki teraz zrobić, to będę
One to są, tam są troty.
Trot, trot.
przechodzić, no.
Teraz krótka instrukcja, co my planujemy. Wojtek tutaj, o tu zaczepił ten ostatni kozioł liną. Tam mamy naszego papaja niezawodnego, o tu. I zamierzamy pociągnąć po prostu dach. Wcześniej chcieliśmy odciąć tą płatew na tym poziomie, czekajcie, tu o, ale jest to zbyt ryzykowne, bo mamy strop tak zwany chyba Egera, to się mówi, jeżeli się nie mylę, że jest na jedną cegłę taką pustą, więc to by było zbyt ryzykowne i jakby nam czekajcie, to jest trudne jednak, ta płatew ota walnęła, to by nam ten strop poleciał cały i po prostu jak ktoś by ją odcinał w tym miejscu, tu o, to by było to zbyt duże ryzyko. Tak więc tak, na razie rozciągamy, jak widzicie, rozkładamy rusztowanie, bo było nam potrzebne i teraz będzie dalsza akcja. Ciekawe, jak to nam poleci, zobaczymy. Zaczynamy akcję. Strach się bać, co to się stanie, czy to nam na dęba nie poleci. Miejmy nadzieję, że nie. Dobra, raz. O Jezu, o Jezu! Ja pierdzielę. Poszło. I no raz. No, tak więc jakby nie patrząc, nie mamy dachu.
Zamykaj!
Ale syf poleciał.
Ja pierdolę.
Ale syf poleciał, nie?
No bo tak na chyba ten.
Dobrze, tak więc na takim etapie zostawiam panów i jadę się ogarniać i do pracy. Bo dzisiaj się podwójnie wesele, więc trzeba jechać do pracy. Pewnie jak przyjadę, to nie będzie jeszcze tej części. A tu stoi taki komin.
Fajne to dało ci się.
Jaka wprawa!
Dlaczego mi to powinno zająć?
Wiecie, co jest najzabawniejsze? Że to już wszystko rozwalone i w ogóle, a teraz patrzcie. Zrobię tylko zbliżenie. Nieśmiertelna butelka po żubrówce. Ona jest z nami od początku, jak kupiliśmy stodołę, wystawała i nadal się tam trzyma. Ściana zresztą też się trzyma. O kurde, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobra, zostawiam panów z tym burdelem i jadę do pracy. Pogoda jest fatalna, pada, więc mam nadzieję, że docenicie mój trud nagrywania dla Was na bieżąco z pola walki. Za mną resztka stodoły, nie wiem, czy widać, czy nie widać, mam obrócony telefon w drugą stronę. Jak widzicie, albo jak powinniście widzieć, jeszcze zostały nam mury do rozwalenia. Tak, tak, Rudy, zaraz cię potulę. Mury do rozwalenia, obecnie jest ściągnięta dachówka i jest rozebrana konstrukcja dachu. Zaraz się przejdziemy, pokażę Wam resztę. Ale powiem Wam, nie było łatwo, jak zobaczycie na dalszych ujęciach. Metodą prób i błędów rozebraliśmy konstrukcję dachu w bezpieczny i ekonomiczny sposób, bo na rozbiórkę dachu, no i ściągnięcie dachówki nie wydaliśmy nic. Takie zero po prostu. Jeszcze nas czeka rozwalenie murów. Tutaj będziemy się chyba posiłkowali zewnętrznym podmiotem, ale zobaczymy. Tutaj takiego przyjaciela, jak widzicie, nadzór budowlany pełni służbę, nie? Żeby nikt nic tutaj nie ukradł. Tak. Dobrze, moi mili. Jak wygląda obecnie stodoła? Stodoła wygląda tak. Czyli tutaj już z konstrukcji drewnianej praktycznie niewiele nam zostało. Przejdźmy sobie przez główne wrota. Oczywiście z Rudym. Tak, prowadź. Tylko uważaj na gwoździe. Dobra, szybciutko, bo zaczyna coraz bardziej padać. Tak więc wrota tu. Tu jeszcze mamy jakieś drewno. Misiu. <laughs> Powiem wam, pod nogi wchodzi. No i tutaj druga część. Zaraz się obrócę i wam pokażę. Musimy to drewno ładnie przenieść, bo nam się jeszcze przyda. A tutaj to, co nam zostało. Ten element, czyli to, to i to, zostawimy, bo mamy już na to plan. Pokażę Wam na filmie jaki. Teraz jeszcze jedna rzecz została, mianowicie ten komin, bo się boimy, że jak będzie wiało, bo dzisiaj nie damy rady ściany rozburzyć. Nie chcemy, żeby po prostu komuś coś się stało, jakby się to zawaliło, więc jeszcze to i już śmigam naprawdę, bo będę spóźniona.
No to zobacz do chłopaki.
Tak, tak, po ścianie możesz iść. Lepiej nie.
Jak widzicie, zwykły papaj daje radę. Pytaliście, jaki jest koszt rozbiórki. Mam nadzieję, że <laughs> zerowy będzie. I już chyba mamy też chętnych na gruz. Część cegły tej zdrowej będziemy odzyskiwać.
Nagrywaj. To jest taki może taki najlepiej, nie?
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
O, tak idzie. Mówiłem, że jedno. Ten kurz zagraj w środku teraz.
Powiem wam tak, nasz plan się udał, bo to zamierzaliśmy właśnie zrobić, ale się nie spodziewałam, że będzie takie walnięcie. Fu. Dobra, moi mili, mam nadzieję, że podobał wam się dzisiejszy odcinek. Resztę rozbiórkowych potyczek pewnie w następnym odcinku. A póki co żegnam się z resztek stodoły ja i mój przyjaciel Rudy.